Aktywność.
Energia.
Kreatywność.
Adrenalina. Życie na żywca.
No cześć.
No cześć, a co z tą bronią?
Wiesz co, tak sobie pomyślałam, że ostatnio chłopcy cały czas grają w gry komputerowe po nocach, jeżdżą na ten paintball, ciągle coś z bronią.
No, jeszcze od dzieci takim zostało, bo cały czas się bawią bronią. No.
No, bawią się w wojnę i tak dalej, więc sobie pomyślałam, że życie na żywca w damskim gronie powinno sprawdzić, jak to jest z tą bronią, czemu ona jest taka fascynująca.
Dokładnie. Ja to bardzo chętnie bym sprawdziła teoretycznej strony, jak to działa, bo wiem, że jest cała masa różnych rodzajów, krótka, długa, historyczna, zabytkowa, automatyczne.
Są też kałasznikowe.
Zgadza się i shotguny. Ja jestem kompletnym laikiem, jeżeli chodzi o broń. Jak się ją dzieli?
O, broń można podzielić na kilka kategorii. No, pierwsza, od której się w ogóle wszystko zaczęło, to jest broń biała, no więc do tej pory używane są przynajmniej w myślistwie łuki, kusze. Następną kategorią, która jest używana do polowań, to są muzzleloader. To jest broń, która jest ładowana przez lufę, tak jak dawne muszkiety. Podobna zasada działania, z tym, że w tej chwili troszeczkę jest unowocześniona przez to, że zamiast sypać proch bezpośrednio do lufy, wkłada się kartrydże i tak zwaną spłonkę. Okay? A następną kategorią są po amerykańsku shotguny, po polsku chyba strzelby. Są kilka kategorii tego rodzaju broni mamy ze względu na, można ją podzielić ze względu na kaliber, można ją podzielić ze względu na sposób ładowania i odpalania. Także mamy ich, jeżeli chodzi o sposób, jaki one pracują, to mają tak zwany bolt action, czyli ładuje się każdy nabój oddzielnie i mamy jeden strzał. Są automaty, gdzie można mieć od 3 do 9 strzałów, pociągając tylko trigger i jak szybko się pociąga, tak szybko to strzela. A następną dość popularną kategorią, przynajmniej w Stanach, jest pump action, czyli Potem może pokażemy, jak to wygląda.
Dobrze.
I jeszcze jedną bardzo popularną, szczególnie u profesjonalistów, jest tak zwany over-under, czyli broń, która ma dwie lufy, jedną nad drugą, i starszy typ tego samego rodzaju broni jest side by side, czyli jedna lufa obok drugiej lufy, czyli dwururka, dokładnie.
Tak zwana dwururka.
Osiągano w ten sposób dwa strzały przy pomocy bardzo prostego mechanizmu, to się chyba po polsku nazywało spust, tak?
Tak.
A następną kategorią są sztucery, w Stanach nazywane to są rifles, jak.
Rifle.
I tych mamy całą serię, jest ich naprawdę tyle rodzajów, można je dzielić według kalibru, można je dzielić tak jak i shotguny, w jaki sposób po prostu działa mechanizm odpalania kartrydża. I tych kalibrów mamy no, całą gamę, okay? Od 1,77, czyli nawet ten sam kaliber, który się używa w wiatrówkach, aż do 50 kaliber, które w zasadzie są do unieszkodliwiania czołgów. Okay? A <laughs> można nimi strzelać od 50 yardów, czyli prawie 50 metrów z tych najmniejszych kalibrów, do kilku kilometrów tych największych kalibrów. W zależności od systemu optycznego, od precyzji, od wykonania i wielkości ładunku, który się do niej ładuje.
Mamy przed sobą kilka przykładów. Rewolwer to, jak się domyślam, to, tak?
To jest mniej więcej to. Mamy tyle strzałów, ile miejsc w bębenku. A
Dlaczego, ja sobie pozwolę to wziąć do ręki, a dlaczego rewolwer?
dlaczego rewolwer?
Dlaczego ta nazwa?
Jest to jedna z najbardziej niezawodnych broni, okay? A w zasadzie nie ma możliwości, żeby nie odpaliła. Jeżeli chodzi o te wszystkie nowoczesne typy broni, jak automaty, mają czasem tendencję do zacinania się i zwłaszcza jeżeli ktoś nie dba i nie czyści regularnie, to może się spotkać z sytuacją, kiedy po prostu nie przeładuje, nie przerzuci, zatnie się i nie wystrzeli. Natomiast rewolwer w zasadzie takiej możliwości nie ma. To jest prawie na 100% mamy tyle strzałów, ile mamy naboi w bębenku. Najczęściej jest to 6 jak widać, miejsc i tyle strzałów możemy oddać. A jest kilka systemów rewolwerów, takie, które można wymieniać cały bębenek, cały cartridge, znaczy cartridge do bębenka, albo pojedynczo ładować bębenek indywidualnymi nabojami.
I tutaj te dwa to są przykłady, gdzie ładuje się pojedyncze naboje, tak?
Raczej tak. Znaczy prawdopodobnie jakby dobrze poszukał, to by kartridże też znalazł, że można 6 na raz włożyć, ok? Ale najbardziej popularne jest jednak indywidualne podział. Z tym, że może dlatego, że można kupić po różnych cenach te rzeczy. Jeżeli ktoś chce wydać trochę więcej pieniędzy, to kupuje tak zwaną nową amunicję i wtedy może dostać nawet kartrydże. Jeżeli chce trochę oszczędzić, to łuski z tych wszystkich broni można użyć ponownie i kupić tak zwane regenerowane naboje. Tak jak jeden przykład to jest właśnie to pudełeczko. Jak widać, każdy ma troszeczkę inny odcień, nie jest to bardzo precyzyjne, to jest bardziej do takiego plinking, jak oni to nazywają, czyli takiego strzelania dla zrobienia huku. Jeżeli chodzi o precyzyjne strzelanie, to jednak nowa amunicja, a najlepiej robiona przez siebie samego na własnych urządzeniach jest najlepszą opcją.
Więc dowiedziałam się już dosyć sporo na temat broni krótkiej. Pora, żeby spróbować.
No to jest bardzo proste. Przede wszystkim słuchawki na uszy, żeby nie było potem problemu ze słuchem. Broń ładujemy. Pierwszy nabój w komorze. Odbezpieczamy i staraj się nikogo nie zabić.
Dobrze, z dwóch rąk, tak?
Najlepiej z dwóch rąk, dlatego że przynajmniej na pierwszy raz, jak jeszcze nie masz opanowanego innej techniki, to z dwóch rąk jest bezpiecznie, nie ma problemu, że będziesz miał jakieś zmiany na twarzy.
No dobrze.
Hej, może ja założę.
Przydałoby się. Mnie to idzie tak średnio na jeża, gdyż mam broń...
No, bardzo dobrze ci szło. Ja uważam, że nie, żebyś tylko jeszcze trafiała, to już będzie ok.
Mam zadatki, tak? <laughs> Ale mimo wszystko ja chcę zobaczyć, jak robi to profesjonalista. Proszę cię bardzo.
Ja nie jestem profesjonalista, jestem kolektor.
Idzie. No nie. Tak?
To jest Mauser, też bardzo popularna broń piechoty w czasie II wojny światowej. No i trzecią sztuką jest chyba najbardziej znany na świecie Egzemplarz to jest Kałasznikow,
AK-47 tak zwany.
AK-47 inaczej. To jest pół wersji, może pracować w wersji półautomat i automat, w zależności od przełożenia tej jednej dźwigni. Akurat dostępny dla normalnego użytkownika w Stanach jest tylko wersja półautomatyczna. Wersja automatyczna, trzeba mieć specjalny license, żeby po prostu używać takiej broni.
Okej.
I do niej mamy dwa rodzaje magazynków, tak jest.
Działa na dwa magazynki, tak.
To jest ten taki, który powoduje, że to wygląda jak pepesza. No i typ banana, ok. Obydwa, ten oczywiście można włożyć trochę więcej naboi, można trochę bardziej rozgrzać lufę przy pomocy tego. I ładują się obydwa dość prosto, z tym, że tak jak powiedziałem, ten można włożyć około 50 sztuk.
Mhm.
Spróbuj stanąć, pozycja mniej więcej taka i tu nie ma lunety, patrzysz tylko na muszkę i szczerbinkę, ok?
No dobrze.
Czyli patrząc na tą szczerbinkę, masz zobaczyć tą muszkę i próbuj trafić tę tarczę, ok? Have fun.
Spróbuję.
Jak szybko będziesz pociągać, tak szybko to powinno strzelać. Możesz mieć włączone, on ci blokuje.
Mhm. Mm? Muszę szczerbinka, tak? O! To się nie nadaje do tego. Mamy tutaj kolejną kategorię strzelb, tak?
No to są sztucery po polsku, a po angielsku rifles, ok?
Okej.
To są typowe przykłady tak zwanych hunting rifles, ok? Od najmniejszych do największych kalibrów. Znaczy największego może nie mamy, bo największy to jest 50 kaliber, ale mało jest słoni jednak w Stanach, także rzadko kto używa tego typu broni. Poza tym ona jest też używana do unieszkodliwienia czołgów, także trudno mówić o tak zwanym broni do polowania.
No, my na czołgi nie będziemy polować, ale powiedz generalnie, jak to się dzieli.
Nie.
Mówisz, że od kalibru, tak?
Okej, no jest kilka rodzajów podziałów, ok? Są w zależności od kalibru. Tu mamy najmniejszy kaliber, to jest 1,77, to jest typowy kaliber dla wiatrówek, czyli po angielsku air rifles. A następny jest 22, to jest chyba najbardziej popularny kaliber, a w Polsce nazywało się chyba KBKS.
I to jest chyba najbardziej popularne do takiego trenowania, dla dzieci się na tym uczy strzelać, dlatego że amunicja jest bardzo tania i ten gun po prostu nie kopie. Jest bardzo przyjemny, nie hałasuje, można strzelać nawet bez osłony uszu. Także jest taki bardzo user-friendly, bym powiedział. <laughs> Następną kategorią są te większe kalibry używane najczęściej do polowania na zwierzynę płową. I najmniejszym używanym do tego celu jest 257 i kończymy aż na 300 Ultra Mag, który daje ci zasięg prawie pół kilometra. A one się w zasadzie niczym nie różnią od tych pierwszych, także nie będziemy się nad nimi tutaj zatrzymywać za wiele. Następnym podziałem to są podział ze względu na sposób ładowania i odpalania naboju, czyli tak zwane pojedynczo-strzałowe, czyli bolt action albo semi-auto, które mają magazynek i można wystrzelić przez pociągnięcie kilkukrotne spustu cały magazynek, okay, bez przeładowywania. I to jest w zasadzie taka generalna selekcja tego wszystkiego.
Ja zauważyłam, że niektóre z nich mają dłuższe i większe lunety, niektóre mają krótsze. A co to daje broni?
Generalnie większe lunety, które pozwalają na widzenie na większą odległość, używa się oczywiście do tak zwanych high power rifle, czyli do których można strzelać na większą odległość, dlatego że to jest potrzebne, bo jeżeli mamy zasięg około pół kilometra, to chcemy widzieć na te pół kilometra. Dobrze jest widzieć, do czego się strzela, więc ze względu na to te lunety są trochę inne. Zwiększa się ich jasność, zasięg i możliwość regulacji. Natomiast do zasięgu takiego jak 50-100 metrów te lunety nie muszą być tak po prostu dobrze zbudowane.
Poza tym, że wszystkiego muszę spróbować, będę próbowała sztucera. Który model dostanę?
No tak jak powiedziałem, ten najbardziej popularny, który najbardziej ludzie lubią ze względu na to, że nie hałasuje, nie kopie, jest bardzo przyjemne strzelanie. To chyba będzie to, z czego będziesz najbardziej lubiła postrzelać, ok?
Dobrze, ja mimo wszystko założę słuchawki.
No w tym akurat rodzaju broni jest to potrzebne, ale
Dobrze. I z pozycji stojącej, tak?
dokładnie ta sama pozycja co zawsze, czyli oparte o ramię, ok? Lewa ręka podpiera kolbę.
O Jezu.
Może nie przeładowałaś. Spróbuj.
Widzę tutaj kilka różnych egzemplarzy. A czym się różnią?
Podobnie jak rifle, można je podzielić ze względu na kaliber, można je podzielić ze względu na rodzaj action, czyli sposób ładowania i odpalania. Bardzo popularnym w starym polskim taką strzelbą była dwururka, czyli tak zwane side by side. Podobnym jest over-under, czyli to jest taki przykład modyfikacji tego side by side, to jest over-under.
Czyli podwójna lufa.
Podwójna, znaczy dwie lufy pozwalające strzelić z obydwu przez po prostu pociągnięcie spustu. Drugim takim popularnym jest pump action.
Proszę o prezentację.
Ludzie bardzo często się widzi na różnych filmach wojskowych i policyjnych. Jednym z takich mniej spotykanych jest shotgun z bolt action, czyli tak zwany single shot. Za każdym razem trzeba po prostu przeładować, zupełnie jak rifle, z tym, że zamiast rifle bullet idzie po prostu shotgun bullet. Ten akurat jest z gwintowaną lufą, używany do polowania na jelenie. Podobnie zresztą jak ten pump action, także ze względu też na rodzaj lufy, bo mamy lufy gwintowane, do których używa się jeden kawałek ołowiu. Najczęściej, tak jak powiedziałem, akurat w stanie Illinois to jest jedyna dopuszczona broń do polowania na jelenie poza bronią białą, czyli łukami i kuszami.
Okej.
I mamy shotguny, czyli strzelby z lufą płaską do tak zwanych naboi śrutowych, okay? Używane do polowań na ptaki, do strzelania do rzutek, po prostu do sportu. Ok, jest to broń automatyczna, jest to shotgun używany często do strzelania do rzutek, można z nim oczywiście polować na bażanty, na inne ptaki. Bardzo popularny Benelli, włoski gun, jeden z najszybciej strzelających gunów. Tak szybko strzela, jak możesz szybko pociągać spust, ok?
Zobaczymy, jak szybko mogę.
Jest to szczególnie ważne przy strzelaniu do rzutek, ok?
Aha. Czy jest duże odbicie?
A dobrze jest go dobrze oprzeć o ramię, dlatego że shotgun zawsze daje stosunkowo duże odbicie. Ten akurat włożyliśmy trochę słabe naboje, także nie powinnaś mieć większego problemu, ale na pewno poczujesz, że strzeliłaś.
Pewnie usłyszę.
I usłyszysz.
No dobrze. Słuchaweczki?
I'm ready.
To znaczy mocno przycisnąć, tak?
Mocno przyciśnij, wtedy nie będziesz tak czuła, wiesz?
Czekaj.
Kupując broń jest wymagane zdanie egzaminu na znajomość przepisów w danym stanie, także tam w zasadzie w tej książce, którą się dostaje przed otrzymaniem pierwszej sztuki broni, jest powiedziane wszystkie zasady. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, także tak jak żeśmy już o tym mówili, wszystkim trzeba przypomnieć, że najważniejsza jest sprawa bezpieczeństwa, czyli nigdy nie mierzyć w coś, co nie chcemy strzelić. Zawsze broń powinna być skierowana w ziemię albo w niebo, no i w każdym razie nie w cel, który moglibyśmy uszkodzić. Okay?
Dokładnie.
Zawsze pamiętać o tym, żeby broń była rozładowana, nie wolno przewozić broni załadowanej. Ze względu bezpieczeństwa najlepiej trzymać zamek wyjęty i amunicję osobno.
A tak poza tym jest to fantastyczna zabawa. Dziękuję Ci bardzo za pokazanie nam wszystkich tych rodzajów broni i przedstawienie i pozwolenie, że tak powiem, spróbować prawdziwemu amatorowi, jak to jest. I muszę przyznać, że można się tym zarazić bardzo łatwo. Jest to naprawdę pasjonujące.
Jutro mi zadzwonisz, jak twoje ramię.
Dobrze, <laughs> dziękuję Ci ślicznie.
<laughs> No, dziękuję.
Jest niewiele rzeczy, których nie spróbowałam w programie Życie na żywca, ale okazało się, że broni nie spróbowałam jednak. Może następnym razem uda mi się spróbować i przekonają mnie do tego, żebym sobie postrzelała, ale Ciebie namówił Zbyszek.
Tak, a pokazał mi, jak bardzo fascynującą dyscypliną może być strzelanie, zważywszy na to, że jest tyle rodzajów broni, wszelkiej maści, koloru i sortu. I na pewno nie jest to temat wyczerpany, ale musimy zawsze pamiętać o tym, że jest to sport niebezpieczny, jakby nie było, i trzeba zachować wszelakie zasady bezpieczeństwa, dbać o licencję, nosić ochronne okulary, słuchawki na przykład. Także pomimo tego, że jest dosyć dużo restrykcji, jest to fantastyczny sport i naprawdę warto spróbować.
Znaczy powiem szczerze, ja już pod sam koniec, jak się przyglądałam temu, jak rozmawiacie i jak fantastycznie Zbyszek opowiadał o tych wszystkich rodzajach broni, to już byłam prawie przekonana. Może w następnym odcinku dam się namówić. A my bardzo dziękujemy Zbyszkowi za pomoc w realizacji programu i cóż, no zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękujemy. Zapraszamy na następny.